Witam was bardzo serdecznie ponownie w Age of Civilizations dwa. A dzisiaj zagramy sobie w nieco inny sposób niż tak walcząc i podbijając kolejne tereny, ponieważ zagramy sobie państwem, które przez mm, większość okresu swojego istnienia, które już od wielu setek lat jest neutralne, a przynajmniej w teorii, czyli Szwajcaria. Szwajcaria ma tutaj naprawdę mm, ciekawe położenie, ponieważ leży tak naprawdę, można powiedzieć, że w samym, w samym centrum Europy. No i tutaj ustawimy sobie opcję trudność legendarna, agresywność powiedzmy na pięćdziesiąt procent. A to dlaczego? Ponieważ w tej rozgrywce nie będziemy prowadzili żadnych wojen, czyli my nie będziemy tych wojen wypowiadali. No oczywiście możemy tutaj jakieś wojny mimo wszystko przebywać, ponieważ mogą nas jakieś inne kraje zaatakować, ale w tym przypadku nawet możemy zajmować ziemię przeciwników. Jednak w momencie, kiedy już będą rozmowy pokojowe, to po prostu nie włączamy żadnych prowincji do siebie, ani nie uzyskujemy z tej wojny żadnych korzyści. Podpisujemy biały pokój, status quo, oczywiście jeżeli to będzie możliwe, więc takie tutaj jest główne założenie, by nie wypowiadać żadnych wojen, a skupić się na dyplomacji, tutaj polepszaniu gospodarki w naszym państwie, zwiększaniu poziomu ekonomii i rozwoju. Zatem rozpoczynamy, rozpoczynamy i spróbujemy jako neutralna Szwajcaria. Z pewnością droga dyplomacji będzie tutaj ważna, ale musimy zacząć od punktów technologii. No i tutaj chciałbym od razu dwadzieścia pięć punktów zainwestować w przyrost ekonomiczny. Trochę też w inne gałęzie, ale tutaj przyrost ekonomiczny to będzie rzecz kluczowa, no bo jednak chcę, żeby ta ekonomia już od samego początku miała naprawdę konkretnego, konkretnego boosta, który sprawi, by tutaj byśmy byli na, rzeczywiście silni na arenie międzynarodowej. No i tutaj ekran y, oczywiście podatków, które ustawimy sobie w ten sposób, i wydatki budżetowe. To też będzie bardzo istotny element tej rozgrywki. Towary mogą zwiększyć nam populację, ponieważ one tutaj doprowadzają do wzrostu przyrostu naturalnego. Akurat populacja teraz nie jest nam aż tak potrzebna, jak będziemy mieli więcej prowincji, to może wtedy bardziej skupimy się na populacji. Na badaniach myślę, że z pewnością możemy tutaj trochę budżetu przeznaczyć, ale inwestycje to będzie chyba rzecz najważniejsza, ponieważ to będzie mogło nam zwiększać tutaj ekonomię, także możemy dać te inwestycje na naprawdę wysokim poziomie, nawet powiedzmy, że z czterdzieści procent. No i tym samym będziemy w stanie ekonomicznie naprawdę silnie prezentować się tutaj na arenie międzynarodowej. Ogólnie położenie Szwajcarii jest ciekawe, ponieważ graniczymy z trzema bardzo silnymi państwami, a więc Niemcy, Francja oraz Włochy.
No a poza tym jest także Austria, co do której mam plany, by ją w przyszłości zaanektować, ale to zobaczymy jeszcze później. Natomiast jeżeli chodzi o te trzy silne państwa, to ja bym poprawiał z nimi relacje na sam początek. Może później uda się też jakiś pakt o nieagresji podpisać właśnie z tymi państwami, byśmy mogli czuć się tutaj w miarę spokojnie. No i na pewno będziemy chcieli trochę przyinwestować tutaj ekonomicznie, a także budując różnorakie budynki, które są w stanie nam zapewnić również wzrost przychodów z różnych sektorów gospodarki. Obecnie mamy ponad pięćdziesiąt sześć tysięcy tej ekonomii, ale zobaczcie, że ona nam cały czas rośnie dzięki naszym inwestycjom. No i postaramy się tutaj dogonić te silne państwa, z którymi graniczymy. Na start mamy dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt naszego wojska, natomiast my tego wojska będziemy potrzebowali już wkrótce trochę więcej, ponieważ będziemy mogli tutaj za pomocą ultimatum wasalizować inne kraje, a później je anektować. Jednak do tego będziemy potrzebowali zmniejszyć relacje z takim państwem, no to można akurat wysyłając zniewagi, no ale także tutaj potrzebna jest armia, by te przeciwne państwo mogło zobaczyć naszą siłę i po prostu nam ulec. Z tego też tytułu pozbierałem trochę pieniędzy, no i teraz sobie zrekrutujemy armię taką, która już da nam pewną tutaj siłę na arenie międzynarodowej. Przy okazji możemy zobaczyć, co się dzieje tutaj na północ od nas. Francja walczy z Niemcami, a więc spór między tymi dwoma państwami. Ja bym chciał z oboma państwami w miarę tutaj spokojne relacje mieć, w miarę no, neutralne albo i nawet przyjazne. Natomiast y, z pewnością tutaj przydałyby się pakty o nieagresji. No i wszystkie te państwa się zgodziły. Jeszcze tutaj też można sobie trochę te nasze relacje poprawiać, by te stosunki były w miarę poprawne. No i właśnie mamy trochę armii, a więc teraz możemy spróbować zwasalizować trochę okolicznych państw, które są od nas słabsze, na przykład takie Monako. Wysyłamy zniewagę, żeby oczywiście zmniejszyć e, tą opinię. No i zarządzamy wasalizację, albo nasze jednostki zaatakują. E, I to ultimatum, jak widzicie, działa, ponieważ teraz Monako jest naszym wasalem. No i jeżeli odczekamy jakiś czas, e, to będziemy mogli później ich zaanektować. Musi najpierw skończyć się rozejm. E, taką samą tutaj, takie same żądanie wysyłamy w stronę Luksemburgu, który również staje się tutaj naszym wasalem. Myślę, że także Słowenię bylibyśmy w stanie tutaj, wysyłamy tutaj takie żądanie, no i Słowenia staje się naszym wasalem. To co, może jeszcze Andora? Andorę również tutaj zwasalizujemy. Zatem już mamy kilku wasali i możemy zarządzać nimi z panelu e, wasali, który jest dostępny tutaj w dyplomacji naszego państwa. Ja myślę, że żołd damy teraz na zerowy, bo nie chcę, żeby te państwa nam się zbuntowały od razu po tym, jak skończy się rozejm. No a do końca tego rozejmu musimy poczekać jeszcze prawie trzydzieści dni.
No co prawda teraz mamy cały czas duże te wydatki zwią- związane z armią, ale nie będę tej armii tutaj rozwiązywał, ponieważ ona jeszcze będzie nam potrzebna właśnie do tego, by takie państwa zaanektować. Jeżeli chodzi o, o na przykład o Austrię, to chyba nie będziemy w stanie ich zwasalizować, chyba jeszcze nie mamy na, nie mamy aż tak silnej armii. No jak widzicie, tutaj Austria odrzuca nasze żądania. Może by się udało Słowację. Słowacja staje się naszym wasalem, także jak widzicie, Słowację tutaj udało nam się zwasalizować. Niemcy tutaj podbijają Francję, natomiast tutaj Rosja także walczy z Niemcami, więc naprawdę jest to totalnie teraz zagmatwane. Jeszcze tutaj Białoruś w ogóle próbuje walczyć z Rosją. Natomiast tutaj już skończył się nasz rozejm, skończyły się już nasze rozejmy z niektórymi państwami. No i tak też wysyłamy ultimatum w stronę, w stronę Monako, zarządzamy aneksję oczywiście całego państwa. No i tym samym ultimatum zostaje wysłane właśnie do Monako, również w stronę Luksemburga. No i zobaczcie sami, te państwa zostają tutaj włączone do państwa naszego. Także tutaj do Słowenii wysyłamy ultimatum. No i również Andora. Jak widzicie, wszystkie te państwa się zgadzają. Także już Szwajcaria tutaj powiększyła swoje tereny, tak naprawdę przeprowadzając ekspansję. Może jeszcze uda się zwasalizować e, także Belgię. Belgii akurat obecnie się nie udaje. E, no ale jeszcze tutaj Słowację sobie postaramy, postaramy się zaanektować. E, mam nadzieję, że nam to wyjdzie. No a później będzie trzeba sobie to odbić pod względem pieniężnym. E, także będzie trzeba tę armię rozwiązać i dopiero później przypuścić kolejny taki wasalizacyjny atak, można powiedzieć, ale formalnie tutaj wojny nie ma. No i Słowacja teraz staje się, skończył się rozejm ze Słowacją i zyskujemy tę ziemię tutaj bezpośrednio w ręce Szwajcarii. Dobra, przenosimy sobie jednostki, rozwiązujemy naszą armię, no i teraz musimy tutaj odbić się, jeżeli chodzi o pieniądze. W międzyczasie to, co uwielbia każdy gracz A O C, czyli oczywiście asymilacja tych nowo podbitych terenów. Wojna Niemiec z Francją już się zakończyła i zobaczcie, Francja tutaj zyskała trochę ziem. I to naprawdę sporo, zobaczcie, jak tutaj się wbili w głąb państwa niemieckiego. Rosjanie też coś zyskali na północy Niemiec, także Niemcy są teraz naprawdę bardzo osłabione. No tutaj pasuje jednak zawiązywać te pakty o nieagresji i cyklicznie je w miarę odnawiać, żeby tutaj nie sprowadzić na siebie jakichś kłopotów, jakiejś ewentualnej wojny. Tego byśmy na pewno nie chcieli. No to teraz mamy jeszcze więcej tej kasy i ponowna rekrutacja wojska w celu zaanektowania, a wcześniej jeszcze oczywiście zwasalizowania kolejnych państw. Teraz tej armii będziemy mieli już dużo, dużo więcej. Zatem też będziemy w stanie, myślę, że więcej zdziałać. Zresztą sami zaraz zobaczymy, jakie będziemy mieli tutaj możliwości. No i które kraje będą nam tutaj odmawiały, a które nie. Na przykład taka Austria, co do której właśnie miałem plany, żeby ich tutaj zwasalizować. Wysyłamy ultimatum, no i zobaczcie, Austria staje się w tym momencie naszym wasalem. Od razu zmniejszymy im tutaj ten żołd, w zasadzie do zera, żeby nam się nie buntowali. Spróbujemy tutaj także zyskać Belgię. Czy to będzie możliwe? Za moment zobaczymy. Tak, udało nam się. No, jakby się jeszcze udało tutaj zdobyć taką Holandię, to z pewnością również byłby to dobry znak. No nie, Holandii nam się już przejąć nie udało, ale zobaczcie, że Niemcy mają mniej ekonomii niż Holandia. Chociaż państwa niemieckiego raczej może mogłoby być trudno nam przejąć. Nie chcę z nimi też od razu psuć relacji. Za to Czechów akurat już możemy spróbować zwasalizować raczej bez oporu. No i Czechy również stają się naszymi wasalami. Hmm, jeszcze Chorwacja. Może też się uda. Również Chorwacja jest naszym wasalem. No oczywiście klasycznie Polska walczy z Ukrainą. Tego można się zawsze spodziewać. No to teraz próbujemy te państwa zaanektować. Zatem zaczynamy od, od Belgii, od y, Austrii. No i zobaczmy, aneksja tutaj wlatuje. Holandii nam się wcześniej nie udało zwasalizować, ale jeszcze zwasalizowaliśmy także tutaj Chorwację oraz Czechy. Myślę, że jak włączymy te państwa, to na tym poprzestaniemy jak na razie. Szwajcaria już powiększyła swoje tereny naprawdę bardzo obszernie. No i ten cykl będziemy powtarzali teraz, całą armię tutaj sobie rozwiązujemy. Próbujemy odbić się gospodarczo, mm, zwiększyć stabilność w tych prowincjach, a później znowu spróbujemy przejąć jeszcze parę państw. Jak widzicie, inwestycje ekonomiczne opłaciły się, ponieważ teraz mamy już ponad trzysta pięćdziesiąt siedem tysięcy ekonomii. To jest dużo więcej niż taka Francja, niż Niemcy, niż Polska. To jest nawet więcej niż cała Rosja, czy też Włochy. Także mamy tej ekonomii już naprawdę sporo, chyba nawet najwięcej, jeżeli chodzi o całą Europę. W ogóle jesteśmy w piątym miejscu na świecie w tym rankingu, który uwzględnia wynik populacji, wynik ekonomiczny, a także prestiż. Zobaczmy na wynik ekonomiczny, no jesteśmy najsilniejsi na świecie, wyprzedzając takie potęgi jak Japonia, Indonezja czy Chiny. Jak widać, nasze zarobki są już tutaj bardzo, bardzo duże. No teraz już mamy nawet za dużo tych pieniędzy, mamy inflację w kraju, ale chciałem jeszcze ich trochę zebrać, by stworzyć naprawdę potężną armię, gdzie będziemy dopiero mogli zobaczyć siłę tej wasalizacji. No okej, armii jest tutaj już w miarę sporo, zatem co? Próbujemy cisnąć na Niemcy? Myślę, że to może być naprawdę e, ciekawy kierunek w tym momencie. Jednak pytanie, czy to będzie możliwe? Zobaczmy, Niemcy stają się naszymi wasalami, także udało nam się. Jako Szwajcaria zwasalizowaliśmy Niemcy.
Holandii obecnie zwasalizować nie możemy. No to jest jednak już zbyt silne państwo, aby udało się je zwasalizować. Natomiast Polska ma problemy z Ukrainą. Czy Polskę uda się zwasalizować? E, zaraz się dowiemy. No, zobaczcie sami, tak jest. Polska staje się naszym wasalem. Węgry myślę, że również na, na spokojnie. Serbowie? Czemu nie? Rumunia? Również próbujemy. No i zobaczcie. Rumunia akurat się nie udało, Serbię się udało. Węgrzy już są naszymi wasalami, także jak widzicie, idzie to naprawdę bardzo szybko, bardzo też sprawnie. Co prawda nie wszystkie państwa się zgadzają na naszą opcję, ale oczywiście to nie oznacza, że my je atakujemy. Nie, nawet nie zamierzam tych państw tutaj atakować. Po prostu pozostawiamy te ultimatum tak same sobie, nie zwracając na to jakiejś większej uwagi. Okej, kończą się tutaj rozejmy, także nie będziemy długo sobie czekali, tylko po prostu przejdziemy do działań. I tak też tutaj anektujemy, zobaczcie, Polskę. Polska już została przez nas zaanektowana, także zaanektujemy sobie Niemcy. No i Szwajcaria już jest tutaj ogromnym <laughs> europejskim państwem, a przecież zaczynaliśmy jako bardzo, bardzo niewielki kraj. Tak samo też tutaj Węgry chciałem zwasalizować, ale zobaczcie, wypowiadałem wojnę, więc no nie będziemy tutaj próbowali z nimi, z nimi walczyć, ponieważ to ma być gierka, gdzie tych wojen staramy się nie toczyć. W końcu taki challenge obraliśmy. Natomiast teraz zdarzyło się coś, na co za bardzo tutaj nie jesteśmy w stanie sobie pokojowo poradzić, czyli bunt. Bunt, który wybuchł gdzieś tam na Podlasiu. No i trzeba go zdecydowanie zażegnać. No ale zobaczcie, że tutaj bez wojen udało nam się stworzyć, sprawić, by Szwajcaria stała się tak dużym państwem. No i sami zobaczcie na przychody, jak, jak to państwo prężnie działa. Tu jest prawie osiemdziesiąt tysięcy przychodów. No a przecież zaczynaliśmy jako państwo, które miało zaledwie kilka prowincji. Także myślę, że challenge ciekawy. Jeżeli macie jeszcze jakieś pomysły na, na inne wyzwania, które można byłoby w A O C tutaj przeprowadzić, to piszcie oczywiście w komentarzu, co byście takiego chcieli jeszcze tutaj zobaczyć. Tymczasem ja wraz z tą naszą potężną Szwajcarią żegnam was. No i do zobaczenia już wkrótce. Trzymajcie się, cześć i na razie.